Proszę bardzo, proszę.
Dzień dobry.
Dobry.
Przepraszam, czy to jest schronisko?
Tak, dla zwierząt. Psy, koty, słucham.
To się świetnie składa, bo ja bym chciał adoptować królika.
Kogo?
Królika?
Bardzo oryginalnie. A dlaczego nie psa?
No z psem to trzeba na spacer wychodzić.
A królika można ugotować i zjeść, co?
Nie no, co pan wymyśla? To przecież to dla dziecka, dla syna, żeby przyjaciela miał.
Na pewno?
No oczywiście, no co pan za głupoty wygaduje, no.
Przepraszam pana najmocniej, po prostu. Mamy coraz więcej prób wyłudzenia królika.
Do zjedzenia?
Tak, na obiad. No ale widzi pan, co się dzieje. Inflacja, drożyzna, Polski Ład, Zielony Ład, tak? Rata kredytu. Głupi makaron, rzucą jedną krewetkę do makaronu już, owoce morza, 79 zł. Powariowali, no.
Dobrze, to pan se tu pogada, ja już go wybiorę, nie będę panu przeszkadzał.
Nie, nie, tak to też nie. Zapraszam tutaj do mnie. Musimy wypełnić formularz.
Formularz?
Tak. Musimy sprawdzić, czy ma pan zdolność adopcyjną.
Królika?
A kogo? Proszę bardzo, niech pan siada. Unia Europejska. Jednak w niej zostaliśmy, także jedziemy. Królik, tak?
Tak, królik.
Nazwisko?
Wilczyński.
Od wilka?
No od wilka, a od kogo?
To nie jest wegetariańskie nazwisko.
A to musi być?
Nie musi być, ale dlaczego na przykład nie nazywa pan się Kapuściński jak ja?
Mój ojciec był Wilczyński, to co ja mam się nazywać jak pan?
No niby tak. Dobra, idźmy dalej. Wilczyński. Adres zamieszkania, pod którym będzie mieszkał królik?
Lisa Kuli. Co?
Czy ja coś mówię?
A pan się tak patrzy dziwnie.
No to patrzę się nie wolno?
No ale o co chodzi?
Mam oczy, to patrzę, tak?
No to jest taka ulica, ja tam mieszkam, no tyle.
Wilk, lis, no normalne to jest? Znak zodiaku?
Lew.
Dobra. Spytam wprost. Je pan mięso?
No jem, ale nie chcę tego królika zjeść.
Ale czapka na zimę z królika pewnie by się przydała, co?
Już mam czapkę.
Z czego?
Second handu.
A nie wiem, ja nie wiem. Może jestem... Dobra, idźmy dalej. Czy jest pan gejem?
No nie, a to źle?
Nie, dlaczego? Po prostu trochę nienowocześnie, tak?
Znaczy wie pan, to prawda nie jestem, ale podobno podobam się mężczyznom.
Ktoś panu nakłamał. Czy geje powinni móc adoptować króliki?
No czemu nie? Byle się z nimi nie całowali na ulicach.
Tak jest. W domu to niech sobie po suficie łażą, tak? Też jestem za tym, dobra. Czy dwutygodniowy płód królika to już królik?
Słucham?
Co?
Co to za pytania są?
Przepraszam, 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 to jeszcze stare formularze sprzed wyborów, to...
Przepraszam najmocniej. Wymienili ludzi, a papiery zostały, tak? Dobra, to już wykreślamy, wykreślamy. Czy zamierza pan dać dziecko do komunii?
Co?
Co? Przepraszam najmocniej, to też jeszcze Czarnek wymyślał. To już wykreślamy. Nie, to nie ma sensu. Pani Barbaro! Przepraszam najmocniej. Pani Barbaro!
Lecę, lecę, lecę.
Pani przyniesie nowe formularze, tak?
No idę, idę, mam.
A co to? A gdzie jest pani Barbara?
Nie ma.
Gdzie jest?
Pana żona przepędziła wszystkie baby ze schroniska.
Dlaczego?
No bo pana podejrzewa o romanse.
Jak to przepędziła?
No normalnie, przyszła wczoraj, wyciągnęła za kudły na ulicę.
A ta Marlenka z marketingu została?
Która?
No która? Taka z tatuażem na pośladku, to może pan nie kojarzyć.
No nie wiem, no ale wszystkie to wszystkie. Zostały tylko chłopy i zwierzęta.
Kurde. Straszna alternatywa, nie? A był taki kalendarz z gołą babą na ścianie, to gdzie on jest?
No jak to gdzie? Zerwała.
Jest. Ani krzyża, ani gołej baby.
Została goła ściana.
I czym tu się podniecać, nie?
Panie dyrektorze, a ten autokar przed schroniskiem, to co to?
Co? A, to przyjechali tacy od tych starych formularzy na szkolenie.
Jakie?
Odwracanie kota ogonem.
A no tak, za tydzień wybory.
Tak, tak, dobra, bardzo dziękuję. Już przepraszam najmocniej za to wszystko. Mamy nowe formularze. Uwaga, czyli jedziemy dalej. Czy królik będzie miał osobny pokój?
No, nie bardzo, bo byśmy musieli wszyscy w kuchni siedzieć.
Dlaczego tak?
Mieszkamy w trzy osoby w kawalerce, co ja mu pokój oddam?
Gdzie? W trzy osoby w jednej izbie?
No.
Zawód?
Nauczyciel.
Wszystko jasne. Patologiczna bieda. To i tak, że macie mieszkanie w bloku, nie gdzieś tam w lesie, dół jakiś wykopany, przykryty blachą falistą? Lisa kuli?
No.
To nie są takie patobloki tam za torami?
No tam przy pętli.
Taki syf ostateczny, azbestowy, zagrzybiony.
No nie remontujące ja poradzę.
To akurat dobre miejsce dla królika.
Dlaczego?
Królik lubi mieszkać w norze. Czyli mały, mały plusik. Dobra. Czy był pan kiedyś karany?
Za co?
Nie wiem, może pan kogoś zabił?
Co?
Zjadł pan kogoś?
Słucham?
Obdarł ze skóry?
Mówię, nie chcę tego królika zjeść.
Czyli nie był pan karany, tak?
No nie no, jak pan tak ciśnie, to matka mnie w dzieciństwie karała, jak nie chciałem jeść obiadu. Mówiła, nie zjesz tych ziemniaków, to będzie kara.
Co było na obiad?
Czysty barszcz.
Tylko?
Woda, warzywa, nic więcej.
Bez niczego?
No czysty zupełnie.
A potrawka z królika smakowała?
No co pan, bieda była w domu, aż piszczało.
Aż tak?
No aż tak.
Rodzice też nauczyciele?
Też.
Dobra, czyli bieda genetyczna, no to szybko się z tego nie wygrzebiecie, nie w tym kraju.
Będą podwyżki przecież.
No, żeby pan nam jakimś jachtem nie odpłynął za te pieniądze.
No, chciało się uczyć, to ma pan za swoje, tak? Mój kuzyn całe życie chodził na wagary i ma miliony, tak?
A co robi?
Blaty kuchenne. Dobra. Ile jest w domu osób dorosłych?
No dwie, ja i żona.
Ja i żona. Żona kobieta?
W sumie się dawno nie przyglądałem. Ale chyba tak.
Czyli jeszcze po staremu, tak?
Jeszcze się po staremu załapałem.
No i dobrze, ktoś to musi dokończyć, tak?
Bo to mają zlikwidować, tak?
Podobno. Dobra. A ta żona to jakaś taka atrakcyjna?
Króliczek Playboya to nie jest.
No to dobrze, żeście się dobrali. <clears throat> Kobieta, tak?
Kobieta.
Czyli dzieci ewentualnie, tak? Macie dzieci?
No tak, jedno dziecko, syn, 7 lat, dla niego ten królik, jak panu mówiłem.
Tylko jedno dziecko?
Jak to tylko?
Co tak słabo?
Jak słabo?
Nie chcecie, nie możecie?
Co?
Żona jest bezpłodna, czy pan jakaś taka fujara? Nie potrafi się do niej dobrać, co ona ma jeża w majtkach? Pan tam do niej podbija, ona tupnie nogą, już pan ucieka jak taki szczur pod ścianą przestraszony. Co tam się u was wyprawia?
Takie są pytania w kwestionariuszu adopcji królika? Czy jestem fujara, czy żona ma jeża w gaciach, się do niej dobrać nie potrafię? Takie?
Tak? Takie są pytania.
Mogę zobaczyć?
Dobra, może dokładnie takich nie ma. Ale urzędnik ma prawo dopytać, jeśli coś jest niejasne.
A co tu jest niejasne?
Dlaczego nie macie więcej dzieci? Kłopoty z erekcją?
Proszę pana, co to znaczy?
Nie wie pan, co to znaczy erekcja? Mam panu pokazać?
Niech mi pan nic nie pokazuje. Po co się mnie pan w ogóle pyta o takie rzeczy?
Ja tutaj zadaję pytania, więc?
Wszystko jest w porządku, wszystko działa, konar płonie.
Tak jest. Mhm.
Zadowolony?
A co ja mam do tego? To pana sprawa. Konar płonie? Co to za sformułowanie knajackie? Ludzie nie mają czym w piecu palić, zbierają chrust po lasach, a pan konarem wymachuje?
Przepraszam.
Przepraszam, przepraszam. Ludzi zmarzniętych pan przeprosi.
No żona by chciała mieć więcej dzieci, jeszcze drugie dziecko, córkę, no ale ja uważam, że nas nie stać. Możemy już zmienić temat z tych takich wstydliwych.
Oczywiście. Czy na widok zwierząt czuje pan dziwne podniecenie?
Jakie znowu podniecenie?
Królika można skrzywdzić na różne sposoby, niekoniecznie ukręcając mu łeb, można go poturbować jeszcze za życia, tak? Więc pytam, czy obserwuje pan u siebie jakieś nietypowe reakcje?
Jakie znowu reakcje?
Na przykład, nie wiem, no, miałby pan ochotę się o coś poocierać?
Czego nie mam się ochoty o nic poocierać, no.
Pocą się panu pięty?
Nie pocą się.
Pachy? Pachwiny?
Nie no.
Te dziury między palcami?
Nic mi się nie poci, jestem suchy od góry do dołu jak pieprz.
Aż tak?
Aż tak.
No to też niedobrze. W końcu pan się zatrze, wytworzy się iskra, przeskoczy na firankę, z firanki na siano, a w sianie królik.
No dobrze. A jak pan widzi futerko, to co pan sobie myśli?
To bym pogłaskał.
A więc jednak, to bym pogłaskał. Mhm. A czym to futerko by pan pogłaskał, co?
Ręką!
Ręką. Czym jeszcze?
A czym jeszcze można futerko głaskać?
Uuu! Widzę, że ma pan ograniczoną wyobraźnię. Niedobrze, niedobrze. Zostawi pan uchylone drzwi balkonowe, bo nie starczy panu wyobraźni, królik przez to wyskoczy i się zabije, tak? Minus.
Minus!
I teraz uwaga. Czy pana żona w trakcie seksu krzyczy?
Co to pana w ogóle obchodzi?
To jest ważne, bo królik w nocy chce spać.
Powiem panu tak. Nie obudzi się.
Nie obudź się. Doskonale. Nie obudź się. Ale właściwie dlaczego się nie obudzi? Dlatego, że nie uprawiacie seksu? Dlatego, że żona nie krzyczy? Czy dlatego, że krzyczy? Próbuje, ale pan ją dusi poduszką!
Człowieku, nie rozdrapuj tych ran.
Zapędził pan się w kozi róg, Wilczyński. W kozi róg. Królik prowadzi życie nocne. I takie hałasy jak krzyki żony w trakcie seksu mu nie przeszkadzają. Gówno mnie obchodzi wasze życie erotyczne. To pytanie w zasadzie dotyczyło tego, czy zna pan zwyczaje królików.
Znam!
Nie zna pan!
Znam!
A mimo to chce pan adoptować tego gryzonia.
Tak adoptuję tego gryzonia.
Królik to nie gryzoń, tylko zajęczak.
Nie obchodzi mnie to.
A czym się różni gryzoń od zajęczaka?
Nie obchodzi mnie to.
Gryzonie jedzą z łapek, a zajęczaki prosto z ziemi.
Niech sobie i dupą je, aby pan mi go oddał.
Tym razem dwa minusy, drugi oczywiście za co?
Za dupę.
Tak jest.
Opłacało się.
Za dupę. Jakie ma pan oczekiwania wobec królika?
Takie oczekiwania. Przecież takie zwierzę z uszami marchew je.
Jakie cechy charakteru pan preferuje?
Oczekuję, że będzie oczytany.
Tego jeszcze nie grali? Zbyt wysokie oczekiwania, królik poddany presji może gubić sierść.
Minus?
Tak. Oczywiście, że minus. Ile godzin dziennie planuje pan przeznaczyć na zabawę z królikiem?
Jedną.
To się nie dobawi minus.
9 godzin go będę lulał.
To się zabawi na śmierć minus.
To ile ma być?
Próba wyłudzenia odpowiedzi.
Minus.
Trzeci.
A w co pan się będzie z nim bawił?
Nie wiem. A w co się można bawić z królikiem?
Na różne sposoby można się z nim bawić. Można mu zrobić, nie wiem, labirynt z klocków, tor przeszkód z butelek, domek z gazet.
Zrobię mu labirynt z klocków. Tor przeszkód z butelek. Domek z gazet.
Można go ugotować i zjeść.
Ugotuję go i zjem. Zagapiłem się.
Przykro mi, słaby refleks.
Ale zagapiłem się.
Królik wyskoczy przez okno, a pan go nie zdąży złapać, czyli...
Minus.
Kolejny blok pytań. Uwaga. Czy myśli pan o przeprowadzce w ciągu najbliższych 4 lat do większego mieszkania? Co ewentualnie, co ewentualnie?
Ewentualnie.
Dziadu, na metr kwadratowy cię nie stać. Siedź na dupie tam, gdzie siedziałeś. Oczywiście, że nie. Czy ma pan rekreacyjny domek na wsi? Nie. Czy nabył pan ostatnio jakiś towar luksusowy?
Przeglądałem.
Przeglądałem, chyba śmietnik. Nie. Czy planuje pan wakacje za granicą? <laughs> Chyba powiatu. Nie. A w Polsce? Może do znajomych na bieda działkę, żeby sobie popalić śmieci, czyli odpowiedź D. Coś pomyliłem?
Wszystko się zgadza.
Dziękuję. I ostatnia część. Czym zamierza pan karmić królika?
Ręką.
Bardzo pomysłowo. Co będzie w ręku?
No co będzie? No jakaś trawa, siano, szczawiu mu narwę, warzyw mu damy.
Warzywa. Chodziło oczywiście o warzywa. Jakie warzywa?
No jakie? No w torbie mam takie warzywa.
Mogę zobaczyć?
A co to pan warzyw nie widział?
Tych akurat nie widziałem. Zobaczmy, co my tu mamy. Marchewka, bardzo dobrze. Pietruszka, bardzo dobrze. Sałata, w punkt.
Dawaj to pan...
Stop, jeszcze nie skończyłem. Czosnek? Będzie mu z gęby śmierdziało, ale będzie miał zdrowe dziąsła. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Co to jest?
Co?
Majeranek?
No, majeranek.
Liść laurowy?
No.
Ziele angielskie? Śmietanka 30%? Makaron kokardki? Panie Wilczyński, kogo pan chciał nabrać? Mnie? Starego wygę? Przecież ja wiem, co to jest.
Co to jest?
Przepis na królika w śmietanie. Karol Okrasa, gotujemy zajęczaki, strona 69. Oczywiście wniosek odrzucony. Jak panu nie wstyd, jak panu nie wstyd. Tak czułem, że nauczyciel to coś będzie jakiś przekręt. Jak panu nie wstyd, dziadu jeden.
No, przepraszam, wie pan, kiedyś nauczyciel to był ktoś, a teraz byle gnój mi może kubeł plastikowy na łeb wsadzić, o!
Co ja panu poradzę? Niech pan sprzedaje znicze pańskiej skórki przed cmentarzem. Co ja panu poradzę?
Nie no, wie pan, no, chciałem zrobić niespodziankę żonie na 30. rocznicę ślubu. Chciałem jakiś jej obiad ugotować, że nie znowu zupa z pokrzyw. Chciałem ją zaskoczyć, zrobić jej królika w śmietanie.
Chce pan zaskoczyć żonę?
No.
Niech pan jej córkę zrobi.
Córkę w śmietanie?
Idź ty zboczeńcu, już cię tu nie ma. Wynocha stąd, ty dziadu jeden, wyłudzaczu ty. Menelu ty! Stop! Co pan powiedział ostatnio?
No, że córkę w śmietanie.
Wcześniej. Że z żoną ile lat?
30.
30 lat? Z jedną babą?
Tak. Z jedną żoną.
Panie, bo ja mam trzeci rozwód za chwilę. Niech pan mi powie, jak pan to robi? Ja panu dam tego królika, jeszcze panu dołożę, co my tam mamy, kota, psa. Jak pan to robi, że tyle lat z jedną babą?
No bo wie pan, przed ślubem jeszcze z żoną, żeśmy się umówili, nie? Że w ważnych sprawach w małżeństwie decyduję ja, a w nieistotnych żona.
Tak. No i?
Pan sobie wyobrazi, że przez 30 lat nie było ani jednej ważnej sprawy.